Cześć, witajcie kochani, nazywam się Emilia Rutkowska, bardzo mi miło Was, że tak powiem, z Wami się znowu dzisiaj spotkać. Oczywiście w dniu dzisiejszym mamy bardzo atrakcyjny temat, a mianowicie suplementy za i przeciw. Moim dzisiejszym gościem będzie wspaniała osoba, lekarz z wykształcenia, lekarz z doświadczeniem, tak, wspaniała osoba zresztą, Maria Soltan, która nam właśnie dzisiaj opowie o tym, jakim okiem powinniśmy spojrzeć właśnie na suplementy, czym tak naprawdę są suplementy i jaką rolę odgrywają tak naprawdę w życiu każdego człowieka i czym należy się tak naprawdę się sugerować, tak, w doborze tych suplementów. Także moim gościem i waszym również jest właśnie Maria, którą bardzo serdecznie zapraszam właśnie na to spotkanie. Witaj, Mario.
Witam Ciebie, Emilko, i wszystkich widzów.
Także dzisiaj mamy taki bardzo fajny, że tak powiem, temat, tak, a odnośnie tego, że czym tak naprawdę są suplementy. Wiemy o tym, że dzisiaj jest mnóstwo na rynku suplementów różnych firm i, i ta branża bardzo mocno się rozrasta w ostatnich, w ostatnich latach, przez masę tych produktów, że tak powiem, dochodzi. I co jest takiego ważnego? Takim pierwszym pytaniem, Maria, do Ciebie chciałabym Ciebie zapytać, żeby wyjaśnić naszym słuchaczom, czym tak naprawdę są suplementy, tak? Bo myślę, że mnóstwo osób na świecie myli suplementy właśnie chociażby z lekami, tak? Jaka jest różnica, na czym to w ogóle polega?
No, w większości krajów świata, na pewno cywilizowanych tak zwanych, suplementy są żywnością i podlegają przepisom o żywności. Nie są produktami leczniczymi, nie są lekarstwami, nie są przeznaczone do leczenia. Są przeznaczone do wspomagania diety, do profilaktyki czy do poprawy pewnych funkcji organizmu, raczej właśnie przed chorobą. Suplementów w Polsce trudno policzyć, ponieważ zgłoszonych jest ponad dziewięćdziesiąt tysięcy przez wszystkie lata, kiedy obowiązuje nowa ustawa, czyli od dwa tysiące drugiego roku. Część z nich nigdy nie była na rynku bądź jest wycofana, więc jest ich na pewno kilkadziesiąt tysięcy. Problem jest w tym, że od dwa tysiące drugiego roku znacznie złagodniały warunki kontroli, dopuszczania suplementów. Obecnie wystarczy, że producent czy dystrybutor zgłosi je do Głównego Inspektora Sanitarnego z, odpowie- z odpowiednimi informacjami, co się znajduje na etykietce, co się znajduje w środku opakowania i tak dalej. I może wprowadzać produkt na rynek. Jest bardzo mało badań robionych tych wchodzących na rynek produktów. Mniej niż połowa ma jakiekolwiek badania.
Także potem kontrolowanych z tych, które już są na rynku, też jest niewiele, kilka tysięcy rocznie z tych kilkudziesięciu, które są dostępne. Badania trwają od te kontrole od kilku miesięcy do kilku lat i nawet jeżeli jest podejrzenie, że jest coś niedobrego z nimi, nadal mogą, producent czy dystrybutor może utrzymywać je na rynku. Poza tym, oprócz tego, że bada się te, które są dostępne na rynku, pamiętajmy o internecie. Internet właściwie jest nie do ogarnięcia, nie do zbadania, nie do kontrolowania, ponieważ serwery są gdzieś na końcu świata, firmy są też krzak z garażu albo w ogóle nie wiadomo, tylko z komputera. Zbadać to jest bardzo trudno, nałożyć jakąś karę czy zahamować wysyłanie do Polski właściwie też jest niemożliwe. Więc no niestety rynek suplementów rośnie, mówiłaś rzeczywiście bardzo dobrze. W ciągu ostatnich lat średnio to było osiem procent rocznie. W tej chwili jest już to około pięć miliardów złotych w Polsce, więc jest to niewątpliwie duży rynek, a ponieważ nie jest właściwie kontrolowany, czy jest słabo kontrolowany i właściwie dystrybutorzy obecni na rynku są w dużej mierze bezkarni, czyli tak naprawdę nie wiemy, co jest w opakowaniach.
Rozumiem. Więc Maria, w takim razie z uwagi na to, że mamy taką sytuację, a nie inną, czym tak naprawdę powinniśmy kierować się, wybierając suplementy dla siebie, tak? Pod kątem właśnie naszego zdrowia. Co powinni, na co powinniśmy zwrócić szczególną uwagę?
Może zacznijmy najpierw od tego, czy suplementy są w ogóle potrzebne, czy nie. To jest podstawa.
Dokładnie, to jest podstawa, zgadza się.
Najpierw diagnoza, a potem terapia. Więc diagnoza jest taka, że część oczywiście badań i naukowców jest za, część jest przeciw. Faktem niewątpliwym jest, że dobre odżywianie, zdrowy styl życia na pewno zmniejsza konieczność stosowania suplementów. Ale z drugiej strony najwięcej witamin i minerałów jest w roślinach, powiedzmy. A warzywa w Polsce codziennie je kilkanaście procent badanych, czyli no jeden co szósty, a pięć osób z tych badanych nie je ich, je je nieregularnie albo wcale wręcz, w tym także dzieci. No więc choćby z tego względu inne badania pokazują, że w Polsce badano i kobiety, i mężczyzn i właściwie połowa lub więcej z nich miała pewne niedobory. Przede wszystkim witaminy D, kobiety, ale mężczyźni też folianów, czyli kwasu foliowego i pochodnych, brakowało magnezu, oczywiście żelaza, witaminy C, o dziwo, witamin z grupy B, dlatego że to są witaminy tak zwane rozpuszczalne w wodzie i po prostu je usuwamy z organizmu, więc trzeba je ciągle dostarczać.
Także niedobory są niewątpliwe. U dzieci też stwierdzano niedobory. Więc po pierwsze, nie odżywiamy się prawidłowo. Żywność jest taka, że zawiera mniej składników odżywczych, a więcej nieodżywczych, wręcz szkodliwych. Także z powodu niedoborów suplementacja witaminami, minerałami, powiedzmy kwasami tłuszczowymi omega trzy i tak dalej jest dla większości osób wskazana. Ale dobrze byłoby najpierw zbadać, czy mam, jakie mamy poziomy. Witaminę D trzy się bada, no minerały, większość witamin można zbadać innych składników, także żelazo, żeby po prostu, bo zdarzają się też nadmierne ilości u niektórych osób, więc żeby do nadmiaru nie dołożyć jeszcze więcej. Także tak jak mówię, no, każdy proces powinien się zaczynać od diagnozy. Najpierw diagnoza.
Czyli przede wszystkim, <clears throat> czyli przede wszystkim w suplementach trzeba by najpierw określić, tak? Najlepiej zbadać siebie, jak, co, czego potrzebujemy, czego mamy niedobór, czego mamy nadmiar i dopiero wtedy pomyśleć właśnie nad suplementacją. I to, co na co Maria też bardzo ważną <clears throat> uwagę zwróciłaś, że dzisiaj niestety jest ogromna, ogromny właśnie problem chociażby z naszym odżywianiem, tak? Żyjemy w ciągłym pośpiechu, wiadomo, gdzieś ciągle się śpieszymy, biegniemy do pracy, czyli też mamy mniej czasu na to, żeby pomyśleć tak naprawdę i zastanowić się nad tym, co tak naprawdę jemy, tak?
Tak. Dokładnie.
Czyli w większości też y, m, przypadków jemy tak zwane śmieciowe jedzenie, prawda? Gdzieś tam kupione na jakieś fast, fast foody, prawda?
Tak.
Czy nawet, że tak powiem, zapychamy się czasami nawet w domu rzeczami, które mamy po prostu pod ręką. I, i to też nie, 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 na pewno nie sprzyja nam, pozytywnie nie wpływa na nasze zdrowie. Więc zatem, jeżeli już zdiagnozujemy, tak, nasze braki i nasze, i nasze, że tak powiem, witaminy w naszym organizmie, to czym się kierować, wybierając dobrej jakości suplementy, żeby to były suplementy, które będą wspomagały te nasze zdrowie, tak? Oczywiście wiemy też przy tym, że należałoby zmienić również dietę, tak? Czyli wejść na tą taką zdrową dietę.
Ale nie tylko. Trzeba też pamiętać o wodzie. Trzeba pamiętać o śnie. Jeżeli nie śpimy wystarczająco, to niestety nie dochodzi do regeneracji. Nawet jeżeli przyjmujemy jakieś suplementy, to one nie są w pełni wykorzystane. Następnym jest stres. Wiele osób żyje w stresie przewlekłym, właściwie ciągłym. Stres jest dla nas pomocą w ucieczce, w obronie, w przeżyciu. Ale jeżeli stres mamy dwadzieścia cztery godziny na siedem, jak to się mówi, no to niestety spalamy wiele różnych właśnie składników, które byłyby potrzebne do innych rzeczy. Jeżeli chodzi natomiast o jakość suplementów, no to to niestety jest dżungla, ponieważ tak jak mówię, nie ma badań wstępnych, nie ma właściwie kontroli, nie ma no, jakichś powiedzmy kar o, odpowiednich.
Mhm.
Także właściwie musimy się opierać przede wszystkim na zdrowym rozsądku własnym. Zacząć od poprawy stan, stylu życia. To możemy zrobić. Zwiększyć uwagę na to, co jemy, starać się wypoczywać, redukować stres. Bardzo dobra jest aktywność fizyczna. Wystarczy przebiec się dookoła biura, biurowca kilka razy dookoła, już jest lepiej. Albo chociażby zamknąć oczy i wy- wykonać parę głębokich oddechów, jeżeli coś nas w pracy bardzo męczy. Ale o tym musimy pamiętać. Jeżeli już...
Czyli mówiąc, czyli mówiąc inaczej, po prostu musimy też zadbać o taką równowagę w naszym życiu, prawda, żeby po prostu nie gonić tylko za pracą, prawda, i, i gdzieś tam za rzeczami, które zawsze są ważniejsze, ale też skupić się nad tym, jak poukładać nasz, że tak powiem, cały harmonogram dnia, łącznie z, ze zdrowym snem, bo to, co powiedziałaś, że sen jest również bardzo ważny do regeneracji naszego organizmu.
Tak.
No i przede wszystkim, że tak powiem, stres, tak, który jest, że tak powiem, też zabijający dla nas, bo życie w stresie też powoduje, że tak powiem, różnego rodzaju później właśnie schorzenia. A więc mając, będąc, Maria, w, tak naprawdę w tej dżungli, to co powiedziałaś, suplementów, bo jest mnóstwo firm na rynku, które suplementy właśnie poleca, tak, na co zwrócić uwagę, tak, że tak powiem, z patrząc okiem lekarza, gdybyś ty wybierała suplementy dla siebie, na co byś w szczególności zwróciła uwagę przy doborze suplementów dla siebie?
Ja już tyle lat żyję na świecie i pracuję i całe życie interesowałam się suplementami, profilaktyką, naturalną drogą do zdrowia, ziołami czy roślinami różnymi. Także ja mniej więcej wiem, które firmy są wiarygodne i które produkty są korzystne, wskazane, dobrze zbadane. Także ja mam trochę łatwiej. I postanowiłam właśnie pisać o tym na swoim fanpage'u, który mam na Facebooku, Zdrowie z doktor Soltan, ponieważ to rzeczywiście przygotowując się do tego live'u, uświadomiłam sobie, że to naprawdę jest bardzo trudne do ogarnięcia dla nawet fachowców, a dla śmiertelnika zwyczajnego to jest właściwie niemożliwe. Ponieważ jeszcze jedno jest, jest cała grupa osób, które bardzo narzekają na Big Pharmę, na przemysł farmaceutyczny. Ale nie wiem, czy wiecie, że większość suplementów jest produkowana właśnie przez tą Big Pharmę. Jest przez nich dystrybuowana, reklamowana, wciskana nam w telewizji, w różnych mediach. W ciągu ostatnich dwudziestu lat ilość reklam suplementów po, zwiększyła się o pięćset procent.
pięćset procent, pięć razy, z pięciu procent reklam udostępnianych w mediach do dwudziestu pięciu procent. Na reklama czyni cuda, więc Big Pharma działa gdzie może. Suplementy są znacznie łatwiejsze do produkcji i do sprzedaży, ponieważ tak jak mówię, no, są mniej kontrolowane niż leki. Także tu jest problem. No trzeba szukać, nie ma wyjścia. Przede wszystkim trzeba sprawdzać, czy firma ma atesty. G M P to jest dobra, sposoby dobrej produkcji. H A C C P, ja po angielsku chciałam powiedzieć, czyli czystość i prawidłowe składniki, które są potrzebne. I S O, czyli też odpowiednia technologia, odpowiednia produkcja, jakieś znaki jakości, jakieś nagrody, z tym, że z nagrodami jest tak, że nagrody często się sobie kupuje, więc to też by trzeba wiedzieć, kto i za co i jak przyznał tą nagrodę. Poza tym czytać etykietki, zanim się jeszcze kupi preparat, można teraz sprawdzać przecież różne suplementy w internecie, nie kupować. Nie radziłabym kupować niczego w internecie, ponieważ to jest bardzo duże ryzyko. Jeszcze od polskich aptek, które się sprzedają, które się promują w internecie, mają swoje strony, jest to możliwe, bo apteki jednak muszą pewien nadzór nad tym, co sprzedają, mieć. Ale można sprawdzić suplement w tym, w internecie, czy ma te znaki, o których mówiłam, czy jest standaryzowany. Standaryzacja to jest takie określenie, że w każdej kapsułce, tabletce, no, porcji suplementu jest taka sama ilość substancji czynnej. Jest to bardzo ważne, ponieważ no, można kupić nawet za duże pieniądze preparat, w którym jest podane, że coś tam zawiera, ale jest to wręcz zmielone siano, bywały takie rzeczy, albo dawka jest zupełnie nie taka, jaka jest podana. No to to już jest oszustwo, tego nie zbadamy, ale standaryzacja, jeżeli jest prawdą, jest rzeczą pożyteczną, bo wtedy wiemy, że przyjmujemy za każdym razem taką samą określoną dawkę. Także stężenie, to szczególnie chodzi o ekstrakty roślinne. Jeżeli jest napisane, najczęściej nie jest, bo to nie ma się czym chwalić, że jest jeden do jednego, to są właśnie zmielone liście czy części roślin. dziesięć do jednego to już jest ekstrakt, czyli stężony wyciąg z rośliny, mniej lub bardziej korzystny, ale jest to ciut więcej już i jako suplement może działać lepiej, no i niestety może być droższy. Także tańsze suplementy w znakomitej większości no, są tanie, dlatego że no, zawierają albo mniej, albo pośredniej jakości składniki. Witamina C, o której się tak dużo mówi, naprawdę jest inna biodostępność, czyli wchłanianie przez nasz organizm, bo można połknąć garść tabletek czy kapsułek i one jak weszły, tak wyjdą. Czyli tylko zatkamy jakąś oczyszczalnię ścieków. One muszą być przyswojone przez nasz organizm.
I naturalne produkty rzeczywiście są lepiej przyswajalne. I dlatego kwas askorbinowy, chociaż już chemicznie identyczny z witaminą C, może być, i niektóre badania mówią, że jest, gorzej przyswajalny. Więc musimy też o tym pamiętać, że no dobrze jest znać bioprzyswajalność, dlatego lepsze są kapsułki, a jeszcze lepsze są takie kapsułki żelowe, w których znajduje się taki gęsty płyn, ponieważ w ogóle płyny są najczęściej lepiej przyswajalne niż, niż tabletki na przykład. Bo to jest kwestia rozpuszczenia tego w przewodzie pokarmowym i tak dalej. Także no jest to naprawdę encyklopedia, dżungla, wszystko razem. Nie wiem.
Dokładnie.
Trzeba pytać czasami farmaceutów, oni też powinni mieć, chociaż muszę powiedzieć, że nie mają pojęcia.
Także,
Ja czasami w aptekach zadaję pytania testowe i naprawdę, szczególnie młodsze pokolenie, o dziwo, zupełnie nie wie, o czym ja mówię. Jakie są różnice na przykład enzymów Q dziesięć, także, bo po prostu tego nie uczą na studiach medycznych.
czyli po prostu to też jest ważna edukacja, prawda? Mhm.
Tak jak dietetyki nie uczą, ledwo tam lizną parę godzin, tak samo suplementów też. Leków, owszem, interakcji, wszystkiego. Poza tym jeszcze jedna ważna rzecz, o czym nie muszą pisać na opakowaniach suplementów. Suplementy mają też działania uboczne, a co najgorsze, wchodzą w interakcję z lekami. Czyli pewnych suplementów przy braniu pewnych leków nie można brać, bo albo zwiększają działanie leków, albo zmniejszają, albo zwiększają krwotoczność na przykład w pewnych stanach, wpływają na poziom cukru, no na różne takie rzeczy. I o tym nie musi być napisane na etykietce suplementów, więc to też trzeba zapytać albo, no właściwie nie ma kogo. Lekarz najczęściej wie mało, no chyba że jest taki maniak jak ja. Ja właściwie od studiów zainteresowałam się witaminami, ziołami i tak dalej. Ale to jest znakomita mniejszość. Poza tym lekarze nie mają czasu na to. Ja podobno ostatnio przeczytałam, że ponad pięćdziesiąt procent czasu wizyty lekarz poświęca na papierologię. I to prawda, jak ja byłam, to też nic nie robiłam, tylko pisałam.
Dokładnie. Mhm.
Z pacjentem rozmawiałam, pisząc jemu te wszystkie papiery, które trzeba było. Dietetycy też są różni. Najczęściej są nastawieni na jakąś jedną szkołę, jakiś jeden sposób działania.
Czyli <clears throat> raz.
No, farmaceuci, ale farmaceuci też są różni, tak jak mówię, niektórzy nie wiedzą, nie znają różnic między rodzajami suplementów i tak dalej.
A powinni, prawda? Z uwagi na to, że jeżeli na przykład idziemy do takiej apteki, to...
No tak, ale suplementy są jedzeniem, moja droga, oni się znają na lekach.
Mhm. Dokładnie, dokładnie. Więc generalnie rzecz biorąc, Maria, e, musimy, że tak powiem, zachować czujność przy tym, wybierając suplementy dla siebie, żeby przede wszystkim były to suplementy naturalne, żeby miały różnego rodzaju, że tak powiem, certyfikaty i żeby były dobrej jakości, tak? Co też jest ciężko, że tak powiem.
Naturalnością, przepraszam, że ci przerwę, to też jest mit.
Mhm.
Bo naturalne nie znaczy, że zdrowe czy nieszkodliwe.
Mhm.
Naturalne znaczy, że po prostu jest wyprodukowane z roślin, z kamienia, z ryb czy z czegoś takiego. Natomiast naturalna też jest cykuta, jad kiełbasiany, naparstnica w większych dawkach. To wszystko są produkty naturalne, a są to śmiertelne trucizny.
Mhm. Mhm.
Także no niestety naturalny to też nic nie znaczy. Dlatego to, jeżeli jest napisane na opakowaniu naturalny, stuprocentowo czysty, sto procent z czegoś tam, to często są po prostu chwyty marketingowe. I no mało znaczą i nie są określone prawnie, czyli możesz napisać właściwie co chcesz. Zakaz jest pisania na suplementach, że leczą. I tego muszą firmy przestrzegać. Natomiast co poza tym napiszą, to, to ich po prostu poetycka wyobraźnia.
Bo bardziej pod... Mhm.
Często, no nie zawsze.
Roz-, rozumiem. Więc według Ciebie, Maria, powinniśmy, że tak powiem, bazując na tym, tak, że no, żyjemy dzisiaj w czasach, tak jak mówię, gdzie jest mnóstwo przetworzonej żywności, tak, coraz więcej zresztą się pojawia gotowych dań i innych typu rozwiązań i producenci różnego rodzaju produktów spożywczych również trafiają do naszych głów poprzez, powiedzmy, reklamę, tak, że zaoszczędzisz swój czas, bo, bo ponieważ masz spakowany posiłek na przykład już gotowy, który możesz tylko podgrzać, tak?
Z zabaweczkami dla dzieci jeszcze.
Więc Dokładnie, dokładnie, więc wiadomo, że takie posiłki mają mnóstwo konserwantów, mnóstwo, że tak powiem, chemii w sobie, która niestety odkłada się w tym naszym organizmie. Więc co zatem zrobić, Maria, żeby ten nasz organizm jednak oczyścić z tych toksyn, tak, żeby gdzieś tam poprawić nie tylko to zdrowie poprzez zmianę diety, tak, dobry sen, jak najbardziej, że tak powiem, aktywność fizyczną, picie wody jest podstawą, prawda, gdzie mnóstwo osób zapomina o tym, że należy pić wodę.
No oczywiście to jest płukanie. Wiemy, że trzeba płukać wannę, czy nie wiem, czy zlewozmywak i tak samo nasz organizm po prostu musi być przepłukany wodą.
Mhm. Mhm, mhm.
No muszę się napić.
Więc, więc, więc jeżeli, że tak powiem, zastosujemy te wszystkie czynniki, które my możemy zrobić, na które my mamy wpływ, tak, to przy na przykład zastosowaniu jakich suplementów moglibyśmy na przykład jeszcze wspomóc na przykład to oczyszczanie organizmu z tych toksyn, bo wiemy doskonale o tym, że wszystko to, co spożywamy, te toksyny niestety, ale odkładają się w naszym organizmie i często też również zakwaszają nasz organizm, co później przekłada się na różnego rodzaju też komplikacje ze zdrowiem.
No więc powiem ci rzecz albo dobrą, albo złą.
Mhm.
Zdrowy człowiek, który dba trochę o siebie, ma kilka systemów oczyszczania, tak zwanego detoksu. I tak naprawdę daje sobie radę sam, jeżeli to, co jest zachowane, co mówisz, odpowiednia dieta, sen, woda.
Mhm.
Także możemy się oczyszczać sami. No z tym, że wiadomo, że niestety w dzisiejszych czasach jest to mniejszość, ma taki luksus, że może sobie pozwolić na taki zdrowy styl życia z różnych względów. Także y, oczyszczająco działają różne zioła, choćby czystek, karczoch. Ja bardzo lubię aloes. I, i aloes jest produktem no, rzeczywiście naturalnym, można powiedzieć.
Mhm.
Y, Przeważnie nie powinien zawierać żadnych tam dodatkowych składników. No wtedy nie jest najsmaczniejszy, ale zaprawiony cukrem czy cytryną, no to wtedy już nie jest taki całkiem naturalny i zdrowy.
To prawda.
Także to na pewno. Tak jak mówię, są różne zioła i różne mieszanki ziołowe. Może być pokrzywa, może być skrzyp, który pomaga wydalić przez nerki, karczoch, który przez wątrobę. No jest przede wszystkim roślinnych różnych. Pokrzywa. Pokrzywa, mniszek lekarski. Wiosną można robić zupy, soki, sałatki z tychże roślin. One są zupełnie jadalne. No, niektóre są mniszek może, ale młodziutkie liście mniszka są całkiem dobre, smakują, nie wiem, jak, ta, jak rukola. Także ujdą.
Mhm.
Także jednak naturalne rzeczy też.
Czyli tutaj ma jednak naturalne rzeczy. I tutaj tak naprawdę byśmy mogli, Maria, rzecz na koniec, tak podsumowując, e, e, całe to nasze spotkanie, że przede wszystkim, e, my musimy, że tak powiem, zastanowić się nad tym, jak chcemy, żeby nasze zdrowie wyglądało, tak? Z racji tego, że to, w jaki sposób żyjemy, to, co jemy, e, w jaki sposób jemy, tak? Czy, czy, czy spożywamy tą żywność przetworzoną i tak dalej, e, to wszystko przekłada się później na nasze zdrowie, prawda, za ileś tam czasu i ważne jest to, żeby zwrócić uwagę właśnie na to, żeby jednak, e, zadbać o to nasze zdrowie, chociażby w taki sposób, jak tutaj podałaś, tak, e, żeby jednak zmienić tą dietę, spożywać warzywa i też tutaj, że tak powiem, e, trzeba też zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o warzywa, ponieważ mamy dzisiaj również w sklepach mnóstwo warzyw, które niestety są nafaszerowane pestycydami, e, i są również te warzywa niestety są chemiczne, więc, e, jeżeli chcemy, myślę, moim zdaniem, tak, zadbać o to zdrowie, więc wybierajmy te warzywa, które mamy gdzieś tam, e, jakieś sprawdzone źródła lub najlepiej, że tak powiem, jak ja to zawsze mówiłam, kupując na przykład, e, od znajomego rolnika, na przykład mój dziadek całe życie miał gospodarstwo i nie używał pestycydów, tylko stosował właśnie nawozy naturalne i tam, że tak powiem, zawsze, jeżeli chodzi o kwestię właśnie warzyw, one były na nawozach naturalnych, tak, czyli bez, bez dodatków różnego rodzaju chemicznych.
No, z rolnikami to też jest różnie. Powiem ci anegdotkę. Miałam też znajomego rolnika, I on przyjeżdżał do mnie i mówił: pani doktor, to są ziemniaki dla nas, nie pryskane, nie z tego pola, co na sprzedaż.
Mhm.
Także niestety na wsi też tak jest, że zagonek jest niepryskany dla rodziny, a cała reszta jak Bóg da. Także niestety.
Dokładnie, <laughs> dokładnie, tak to wygląda. Dlatego właśnie powiedziałam, że ważne jest to, żeby właśnie wiedzieć, od kogo się co się kupuje, bo w sklepach niestety też mamy mnóstwo właśnie pestycydów na, i też jest ważną rzeczą to, żeby chociażby już jeżeli kupujemy właśnie w hipermarketach żywność, gdzie taką jak warzywa, owoce, zawsze po prostu je umyć z racji tego, że też są wielokrotnie nacierane różnymi substancjami, które po prostu powodują, tak, które powodują, że załóżmy jabłka czy jakieś tam inne warzywa czy owoce pięknie błyszczą, wyglądają, a tak w rzeczywistości są one po prostu powleczone woskiem czy innymi rzeczami, które po prostu mają wyglądać tak, żeby apetycznie, zdrowo, tak, żebyśmy chcieli je kupić, tak?
Że tak. Tak. Woskiem różnymi. No, kupujemy oczyma niestety, a trzeba kupować rozumem.
A trzeba kupować rozumem, dokładnie. Także moi...
I mamy jedną broń, jeśli mogę już dokończyć.
Mhm.
Bronią są pieniądze. Jeżeli będziemy je wydawać rozsądnie na rzeczy dobre, to złe rzeczy nie będą produkowane, bo po prostu nikt ich nie będzie kupował, nie będą korzystne dla firmy. Także mamy moc głosowania portfelem.
Dokładnie.
I to jest bardzo ważne.
Oczywiście.
A myślę, że do tematu wrócimy, ponieważ jest to temat rzeka czy dżungla, tak jak mówiłam.
Myślę, że myślę, że dokładnie, myślę, że na pewno i na pewno naszym właśnie dzisiejszym słuchaczom, osobom, które z nami dzisiaj były, damy na pewno wcześniej znać, ponieważ jest to naprawdę obszerny temat, na którym moglibyśmy, że tak powiem, tutaj poruszać wiele różnych ważnych aspektów dla naszego życia. Ja oczywiście, Maria, bardzo Ci dziękuję za poświęcony dzisiejszy czas, za tak wyczerpującą wiedzę, którą nam przekazałaś. I to, co jest ważne, to, co bym chciała powiedzieć dla nas wszystkich, dla wszystkich osób, które nas dzisiaj tutaj oglądały lub być może które będą później oglądały jeszcze ten live, że to, co jest ważne, żeby być zdrowym człowiekiem, to pamiętajcie o tym, że to wy o tym decydujecie. Ważne jest to, żebyśmy podjęli świadomą decyzję, czy chcemy być zdrowi i jak nasze zdrowie ma wyglądać za te dziesięć lat, tak? A wiemy z doświadczenia i myślę, że Maria tutaj też się ze mną zgodzi, że lepiej jest zapobiegać niż leczyć, bo, bo tak to wygląda, że dzisiaj o to zdrowie nie dbamy, żyjemy w pośpiechu, prawda, w stresie, mamy mnóstwo rzeczy na głowie i zapominamy o tym najważniejszym, że jak zabraknie nam zdrowia, to tak naprawdę cała reszta tak naprawdę traci tą całe znaczenie i tą wartość, tak?
Na
A niejednokrotnie jest właśnie już za późno, kiedy dowiadujemy się, że, że mamy jakieś właśnie ciężkie schorzenia, które niestety w wielu przypadkach kończą się tragicznie.
Tak. Wielokrotnie to widziałam.
Dlatego, moi drodzy, z naszej strony dzisiaj to już wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję, że byliście z nami. Maria, Tobie również bardzo dziękuję za to spotkanie.
A ja dziękuję za zaproszenie.
Było mi niezmiernie miło Ciebie gościć. Ja również Was zapraszam Was bardzo serdecznie właśnie na fanpage'a Marii Zdrowie z doktor Soltan. Tam znajdziecie mnóstwo właśnie fascynujących rzeczy, wiele bardzo wartościowych informacji dla Was, więc bardzo serdecznie Was tam zapraszam. Zapraszam również do mnie na moją stronę internetową w w w kropka emilia rutkowska kropka p l. Tam również znajdziecie informacje odnośnie rozwoju biznesu i wielu innych rzeczy, także również Was zapraszam tam bardzo serdecznie. Możecie również zapisać się tam na listę i wszystkie osoby, które zapiszą się na listę, otrzymają specjalną zniżkę na zakup mojej książki, która ukaże już się niebawem. Także w te miejsca bardzo gorąco Was zachęcamy, zapraszamy. No i oczywiście do zobaczenia następnym razem. I oczywiście myślę, że tutaj z Marią ustalimy, jaki to będzie termin. Kto wie, być może to będą cykliczne spotkania właśnie z doktor Marią Soltan na temat różnych właśnie tematów zdrowotnych i naszego stylu życia. Także dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia następnym razem. Do zobaczenia, cześć.
Do widzenia, do zobaczenia.